Cześć kochani, witajcie, witam Was bardzo serdecznie. Dziś przychodzę do Was z przesłaniami anielskimi, z wróżbami anielskimi na najbliższy czas. Dzisiaj już mamy środę, kochani, szesnastego marca, więc umówmy się, że będą te przesłania do soboty. Do soboty, o, od dzisiaj do soboty i zobaczymy sobie, co się będzie działo w tych najbliższych dniach. Co się będzie działo w tych najbliższych dniach, co nam tutaj chcą przekazać siły anielskie. I dzisiaj robię, będę robić w ten sposób, że będziecie sobie wybierać trzy grupy. Ja rozdzielę kartę na trzy grupy i z tych trzech grup e, później będę losować przesłania, żeby to rezonowało z większą ilością osób. Popatrzymy sobie najpierw e, ogólnie na energię tych najbliższych dni, jak to się będzie pokazywać, taka ogólna energia najbliższych dni. Co te dni mogą przynieść w energiach, co te dni później będziemy patrzeć, mogą przynieść w poszczególnych tutaj wydarzeniach na zewnątrz, co się może dziać, tak? I patrzymy sobie, co się będzie działo w energiach tutaj od szesnastego do soboty, co się będzie działo w tych energiach, co nam karty chcą mówić. To, to jest, kochani, będzie dobry czas. Będzie dobry czas na spotkania rodzinne. Energia to jest dziedzictwa, energia kamienia słonecznego. Mogą, może być poprawa jakiejś sytuacji, energie mogą prowadzić do poprawy jakiejś sytuacji, mogą nawiązywać do, kontakt, do kontaktów z rodziną. Może to być dziedziczenie czegoś lub pomoc ze strony rodziny. Jeśli szukaliście pracy, to energie mówią, że może to być praca w jakiejś firmie, yy, która zatrudnia większą ilość osób. Lub mogą to być energie, które wyrównują Twoje sytuacje, wszelkie jakie masz, wszelkie jakie masz. To jest delikatność, to jest yy, jak najbardziej tutaj z tą kartą zarysowują mi się spotkania rodzinne, jakieś rozmowy, jakaś atmosfera. Czasem w tym kwarcu różowym pokazuje mi się zaglądnięcie do siebie, czyli energie będą mówić, że zaglądamy do siebie, do swoich uczuć, do swojego serca. Sytuacje mogą się wydarzać takie, które będą nas do tego zmuszały. W tej karcie często mi się pokazuje odpoczynek. Odpoczynek i danie sobie na coś czasu.
To jest wolność, uwalnianie się od wszelkiego rodzaju krzywd, od wszelkiego rodzaju traumatycznych wydarzeń. Tutaj jest wolność w tym sensie, że stajemy się osobami, które świadomie kroczą po swoje, które chcą coś wnosić nowego w swoje życie, tak, w swoje relacje. Dla niektórych może to oznaczać uwolnienie się z jakiejś toksycznej sytuacji, toksycznej relacji, toksycznego związku lub cokolwiek innego, tak? Może to oznaczać wolność umysłową lub wolność słowa, czyli w końcu się odważysz powiedzieć to, co chcesz. I te karty, które tutaj teraz chciały, jak widzicie, wypadły dwie, mówią o tym, że aby uzyskać jakiś dobrobyt, aby coś sobie w życiu wypracować, o którym mówi ten chryzopraz, czyli karta nadzieja, i heliotrop, czyli poświęcenie, mówi, kochani, o tym, że trzeba będzie się poświęcić troszeczkę, że trzeba będzie nad czymś popracować. Zwróćcie uwagę, czy czasem nie poświęcacie zbyt dużo czasu na przykład pracy, a nie macie czasu na rodzinę lub na odwrót, tak? W jakiejkolwiek to sytuacji możecie spojrzeć po prostu na to, na to swoje całe życie i zobaczyć, zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Czy to jest droga, którą zmierzam, tak? Ta karta może także mówić, aby uzyskać dobrobyt, uzyskać to, co teraz chcecie, o czym marzycie, trzeba będzie w to włożyć trochę pracy. No i tak, takie energie idą, słuchajcie, tutaj na ten najbliższy czas, na te najbliższe dni. I zobaczymy sobie teraz ogólnie, czyli ja rozlosuję te, te karty, zobaczymy ogólnie, co to się będzie działo. Każdy sobie wybierze swoją grupę, która mu coś powie w ten sposób. Swoją grupę każdy wybierze, która mu coś powie. Dobra, i mamy do wyboru grupa numer jeden, kamień księżycowy, o, żebyście to fajnie widzieli. Grupa numer jeden, kamień księżycowy, grupa numer dwa, selenit, grupa numer trzy, ametyst. Dobra, ja wam dam chwileczkę. O. I wy sobie wybierzecie, która grupa najbardziej was przyciąga lub który kamień najbardziej was przyciąga. jeden, dwa, trzy. Zaczynamy od grupy numer jeden. Grupa numer jeden z kamieniem księżycowym. Co do Was idzie w te najbliższe dni? Co do Was idzie w te najbliższe dni?
Kochani, trzeba będzie sprawy postawić jasno. Tutaj idzie inspiracja, idą nowe pomysły. A trzeba będzie pożegnać się z czymś starym. Trzeba się będzie z czymś starym pożegnać, co do tej pory Wam szkodziło. Trzeba będzie wyraźnie postawić swoje granice. Szykuje się jakaś poważna rozmowa, czy to w pracy, czy w jakimś związku, czy ogólnie. Szykuje się poważna rozmowa, którą Ty powinieneś poprowadzić za pomocą swojej inteligencji, którą zdobyłeś, zdobyłaś na przełomie doświadczeń, które teraz Ciebie tak potraktowały nie inaczej. To jest czas na dostrzeżenie jakiejś prawdy, czy to w, tutaj w sytuacji z zewnątrz, z innymi osobami, czy dostrzeżenie prawdy w sobie. Tutaj wyjdzie jakaś prawda, która kryła się w tej sytuacji wcześniejszej i trzeba będzie właśnie na ten temat porozmawiać. Tutaj jest karta, która mówi, że jest to czas na podjęcie wyzwania. Waszym wyzwaniem może być uwolnienie się od czegoś, postawienie jakichś granic, odcięcie jakiejś toksycznej sytuacji lub to może też mówić o tym, że trzeba będzie śmiało, z rozwagą uzna- ustalić coś z kimś dla własnego dobra, bo to jest dobry moment teraz do działania, kiedy zastanawialiście się. Ten czas przyniesie Wam taką inspirację, przyniesie Wam moment, gdzie Wy otworzycie oczy i spoglądniecie, jak to naprawdę wygląda. Może y, jakiś pomysł się Wam nasunie, jeśli y, szukaliście gdzieś tam odpowiedzi. Może przyjdzie jakaś odpowiedź. To jest komunikacja, czyli może przyjść odpowiedź w formie pisemnej lub ktoś może zadzwonić. Na pewno szykuje się też spoglądnięcie do siebie, na swoje emocje i na swoje myśli. Na swoje myśli, bo tu jest powietrze i powietrze zawsze jest dopasowane do naszych myśli. Czyli trzeba będzie posłużyć się myślami, intelektem, tym, co podpowiada nam tutaj nasze wewnętrzne ja. Czyli szykują się jakieś zmiany, które ty powinnaś, powinieneś wziąć teraz pod uwagę i zrobić z nimi porządek. Zobaczymy, na co musisz uważać. Na co musisz uważać w tym tygodniu? Uważaj, e, kochany, na sprawy w rodzinie.
Tutaj jest niby wszystko w porządku. Tutaj jest niby wszystko w porządku, niby sytuacje rodzinne są jak najlepiej, ale jakaś prawda w rodzinie może wyjść. Jakaś prawda w rodzinie może wyjść. Może będzie potrzebna rozmowa w gronie rodzinnym i trzeba będzie temu poświęcić uwagę. Trzeba będzie temu poświęcić uwagę. Być może trzeba dostrzec czyjś punkt widzenia także, nie tylko i wyłącznie swój. Także tutaj zwróć uwagę na rodzinę przede wszystkim w tym tygodniu, może na potrzeby tej rodziny. Może skontaktuj się z kimś, kto potrzebuje jakiejś pomocy. Może tu właśnie będzie jakaś rozmowa potrzebna, która będzie wyjaśniać co i jak. To sytuacji jest wiele, każdy dopasuje do siebie i zostawię właśnie jeszcze dla tej grupy wiadomość od anioła stróża. Każdy dopasowuje do siebie. Ja mówię ogólne wydarzenia, co się może wydarzyć, jak to może wyglądać, a wy po prostu dopasowujecie do siebie. Wiadomość od anioła stróża dla grupy numer jeden. Chciały wypaść dwie, dajmy dwie. Bratnia dusza i siła. To może mówić o tym, kochani, że jest czas na pojednanie, na czas na wybaczenie, czas na rozmowy, na przeprowadzenie rozmów, czas na podejmowanie ważnych decyzji w, z tą bliską osobą, z bliskimi osobami, z rodziną. Może to być też karta, która mówi dla niektórych, że idzie do ciebie bratnia dusza i uzbroj się w siłę, bo będzie ci ona potrzebna, aby przetrwać jakiś ciężki moment, który, który musi nadejść, aby ta bratnia dusza się też zbliżyła. Może to być też wiadomość dla niektórych, że bratnia dusza jest blisko i ta bratnia dusza doda ci siły i odwagi, które, której potrzebujesz w tym sztormie, który może po drodze się także zadziać. W tych sytuacjach, które mogą się zadziać. Być może to jest wiadomość, która poprzedza wcześniejsze przesłanie, które mówi o tym, że ktoś bliski, jakiś przyjaciel, tak, jakaś bratnia dusza, przyjaciółka, czy to siostra, czy ktokolwiek, kogo tam macie, może Wam w tej trudnej sytuacji, w tej trudnej rozmowie, która się szykuje, tak, w tych trudnych e, może rozwiązaniach i sytuacjach, doda Wam po prostu siły do tego, aby, aby tą rozmowę przeprowadzić, aby, aby tę sytuację w tym najbliższym czasie rozwiązać. Dobra, kochani, to było dla grupki numer jeden i ja teraz przechodzę do grupki numer dwa. Grupka numer dwa i selenit. Zobaczymy, co do Was idzie na te najbliższe dni. Co do Was idzie?
No kochani, tu mi się pokazuje konieczność zweryfikowania swoich planów. Tutaj będzie się działo więcej niż widać. Będzie się działo więcej niż widać. Tutaj może coś się zadziać, coś może wyjść na jaw, tak jak wcześniej. Tak jak we wcześniejszym przesłaniu. Słuchajcie, dlaczego? Ponieważ energie marca przynoszą właśnie takie wydarzenia, a nie inne. Przynoszą wiadomości przeważnie, kochani, które coś wyjaśniają. Ha, sytuacje, które dają nam coś do zrozumienia. Nie, niektóre osoby, moi drodzy, mogą ściągnąć swoje maski i pokazać, jakimi naprawdę są. Czyli to trzeba będzie wziąć pod uwagę. Ta karta może mówić o wyborach i decyzjach, które będziecie musieli podjąć w tych najbliższych dniach. Tak? Wykazać się jakąś pomysłowością. Hmm. Jeśli chcesz zrobić jakieś inwestycje, nie jest to najlepszy moment. Może to mówić o tym, że troszkę się oddalacie z kimś od siebie. Może się oddalicie z kimś od siebie. Ktoś może ucieka od was. Może to oznaczać, że ktoś może wyjechać za granicę lub to wy chcecie wyjechać za granicę. Może to też mówić, kochani, o tym, że wcześniej coś działo się negatywnego i teraz będą po prostu okazywać się skutki temu. Będą się pokazywać skutki tych wcześniejszych decyzji. Jeśli chcecie, jeśli to jest informacja na przykład w kwestiach finansach, finansowych, kochani, to jest to przestrogą, aby wystrzegać się manipulacji. Mogą się zadziać różne sytuacje. Ta karta mówi o tym, że mogą się pojawić zupełnie nowe sytuacje i zupełnie inaczej możecie na nie spojrzeć. Możecie się chcieć przeprowadzić lub gdzieś wyjechać. Też o tym mówi ta karta. No, mówię o, mówi o zmianie miejsca. Hmm. Uważajcie na, na kradzieże. Uważajcie w tym najbliższym czasie na kradzieże. Uważajcie na kradzieże, uważajcie na jakieś, jakichś hakerów, na oszustwa w internecie. Trzeba będzie się przed tym wystrzegać, bo takie wydarzenia mogą się zadziać. Ta karta mówi ogólnie o tym, kochani, że to jest czas dla zweryfikowania jakiejś sytuacji, czas na zweryfikowanie swoich planów.
Czas na zweryfikowanie, dlaczego tak się podziało ta sytuacja i tutaj będzie prawdopodobnie dla Was jakaś lekcja, jakaś praca w tej karcie. Jakaś lekcja lub jakaś praca w tej karcie. Zobaczmy, co się dzieje. Tutaj, tak jak mówiłam, mogą wejść te osoby fałszywe, mogą się ujawnić. No ktoś nawet z waszego, nawet bliskiego towarzystwa może się źle zachować. Zobaczymy, co Wam radzą karty. Nie podejmujcie szybko jakichś nieostrożnych de- decyzji, bo ta karta mówi o tym, że to może być wzrost wiary w Was i na przykład szansa do realizowania siebie. Może też mówić o tym, że to są niespodziewane możliwości w Was, ale często mówi o tym, aby się nie zatracać w jakichś marzeniach, które dla Was są może naprawdę piękne, ale są na dany moment niemożliwe do zrealizowania lub są nieostrożne. Lub są nieostrożne, w ten sposób to mogę powiedzieć. Może, które wywołają dużą burzę zanim po ich podjęciu, bo to jest może takie szybkie podejmowanie nieostrożne decyzji czasem. Zwróćcie też uwagę na kwestie finansowe, czy tutaj nie za szybko podejmujecie jakichś decyzji lub czasem w tej karcie mi mówi, kochani, żebyście nie wydawali za dużo, bo to może przynieść opłakane skutki. Zróbcie też rezonans, jeśli chodzi o kwestie finansowe. Ta karta może mówić, że ty, w tej trudnej sytuacji, która się pojawi w tym dniu, możesz znaleźć także korzystne rozwiązanie. Też o tym może mówić. Może mówić, że mimo tego wszystkiego złego, co się u Was dzieje, ty gnasz po swoje, gnasz w nowe. Czyli tu każdy bierze do siebie, jaką ma sytuację, tak? Ja tylko mówię ogólne znaczenia tych kart, jakie są możliwości, a wy dopasujecie do siebie, do swojego życia, do swojej sytuacji. Czyli możecie w tej trudnej sytuacji znaleźć rozwiązanie. Ta karta może mówić, że zjawi się także młody człowiek, który wam podsunie jakieś rozwiązanie w tej sytuacji. Być może macie jakieś sprawy urzędowe lub sprawy finansowe, które na przykład chcecie rozwiązać, a nie wiecie jak, i tutaj ktoś wam może w tym doradzić. Jeśli są osoby, które na przykład gdzieś tam oddaliły się z partnerem w związku, to jest możliwość nawiązania jakiegoś romansu, ale ja bym tutaj uważała. Ja bym tutaj uważała na tego młodego człowieka. To taka jest przestroga dla Was. Zobaczmy, kochani, w takim razie, co radzą Wam aniołki, co Wasz anioł stróż Wam radzi w tej sytuacji.
Co wam anioł stróż radzi w tej sytuacji? Oj, znowu chciały wypaść dwie. Znaki. W tym czasie, w tych kilku, podczas tych kilku dni będą Wam podsyłane znaki. Znaki, które, na które warto zwrócić szczególną uwagę. Będą to znaki dotyczące całej tej trudnej sytuacji lub w którą stronę masz się ud-, u-, udać lub jakie decyzje podjąć. Tutaj jest czas na manifestację. Jeśli chcesz coś osiągnąć, tak jak mówi tutaj nam karta marzyciela, karta nowych początków także, to trzeba je manifestować. Wszystkie znaki, które są dla Ciebie pozytywne i mówią o tym, że możesz coś działać w tym tygodniu, to manifestuj to, czyli afirmuj to. Afirmuj to, aby to się sprawdziło w czasie dokonanym. Bo tak jak mówię, tutaj może być na przykład jakiś wyjazd za granicę i Wy macie nadzieję na ten wyjazd za granicę. E, pewna sytuacja Wam może przynieść rozwiązania, no to każdy musi dopasować do siebie. Czyli zwracajcie uwagę na znaki i manifestujcie to, co chcecie osiągnąć. Dobra? Dobra, kochani, to było dla grupki numer dwa z tym selenitem. Ja sobie teraz przechodzę do grupki numer trzy. Grupka numer trzy i ametyst. Co do Was idzie? Co do Was idzie? Zobaczymy. Co idzie do tych osób, co wybrały grupkę numer trzy. I znowu miecze. Zobaczcie, cały czas w tym marcu wypadają mi miecze z żywioł powietrza, który mówi właśnie o przemyśleniu pewnych sytuacji, kochani. O rozważeniu swojego życia, o rozważeniu swoich możliwości, o tym, kochani, że idą jakieś sytuacje, które trzeba niezwłocznie rozwiązać. Słuchajcie, co, co, co tu się może dziać, co tu się może dziać w tych najbliższych dniach? Ta karta mówi o tym, że czujecie się nieraz uwięzieni w jakiejś sytuacji. Bo to jest iluzja bycia uwięzionym. Macie brak pewności siebie do jakiegoś działania lub podjęcia jakiejś decyzji. Może macie obawę przed podjęciem tych działań, może uciekacie od czegoś. Zobaczcie, ten jednorożec ucieka od stada, którego być może wyśmiało, lub on ma taką iluzję, że oni go wyśmiewają i on od nich ucieka. Zobaczcie, on jest smutny. On czuje się po prostu odizolowany być może od, od, od innych. One tam stoją. Tak jakby się z niego śmieją, być może to ty masz taką iluzję, że ktoś się z ciebie śmieje, że ktoś nie jest po twojej stronie. I tutaj właśnie ta karta o tym mówi, że mm, możesz czuć się tak w tym tygodniu, ale słuchajcie, taka izolacja nieraz jest nam potrzebna do przemyślenia tego wszystkiego w sobie, co mamy. Tego wszystkiego, co mamy w sobie, kochani. Ta karta w głębokim znaczeniu mówi o tym, że to my jesteśmy przekonani, że to my mamy taki iluzoryczny, Iluzoryczny obraz, który po prostu nie daje nam ruszyć naprzód. I tutaj trzeba będzie w tym tygodniu popracować z tym. Bo tutaj jest przegapienie szansy, ty przegapiasz jakąś szansę, przegapienie, przegapiacie jakąś możliwość, która się przed wami otwiera. Trzeba się uwolnić i to będzie dla was praca, aby się uwolnić. Mogą się zadziewać takie sytuacje, że ktoś będzie was wyciągał z jakiegoś światopoglądu, um, w którym tkwicie. Um, Możecie, może będzie was wyciągał do ludzi, abyście się przezwyciężyli tego wszystkiego, żeby to przezwyciężyć, żeby pokonać swoje własne uprzedzenia na jakiś temat. Też to może być. Możecie czuć obawy lub jakieś trudności w tych najbliższych dniach, ale słuchajcie, no każde uczucie ludzkie jest uczuciem, nie trzeba się za to obwiniać, tylko trzeba pomyśleć, dlaczego to się dzieje, znaleźć źródło tych uczuć i emocji, popracować z tym, aby tak się nie działo. Jeśli chodzi na przykład o związki, to mogą się tu pojawiać drobne problemy lub nieporozumienia. Ktoś, wy możecie czuć, że ktoś was nie rozumie lub ten ktoś naprawdę może was nie rozumieć lub to wy możecie nie rozumieć tej drugiej osoby. Jeśli chodzi o finanse, kochani, to trzeba będzie zrobić organizację w pracy i przeanalizować jeszcze sobie inwestycje. Na co uważać? Zaraz zobaczymy, na co trzeba będzie uważać w tych dniach. Na co uważać w tych dniach? Słuchajcie, mm, uważajcie właśnie na to, żeby nie zagłębiać się w tych swoich schematach. Bo ta karta mówi na, o, o tym, aby jeszcze raz przeanalizować coś, zanim podejmiesz ważną decyzję. To jest czas, aby pójść w nowym kierunku i uważaj, abyś tego nowego kierunku nie przegapiła. Nie zatrzymuj się na jakichś schematach, nie siedź w swojej strefie komfortu, bo to jest, możesz uzyskać ponowną ocenę do przeanalizowania jakiejś sytuacji, czyli od nowa wszystko ci się zacznie poukładać, tylko musisz otworzyć swój umysł. Czyli uważaj, żeby nie popadać w melancholię i aby nie zasiadywać się w schematach. Pracuj ze sobą, bo idzie do ciebie od nowa. Jest Archanioł Jeremiel, który mówi o tej odnowie, czyli coś się będzie zmieniało. Coś się będzie zmieniało, coś się będzie przekształcało i trzeba będzie w tym najbliższym czasie znaleźć po prostu w sobie świeży punkt widzenia. Świeży punkt widzenia. Zobaczmy, kochani, jakakolwiek byście to mieli sytuację.
jakąkolwiek sytuację do, dopasować do siebie, słuchajcie, nie zostajemy w tym starym. Bo nawet jeśli to jest kwestia pracy i wy myśleliście o zmianie pracy, tak, czy, czy przeprowadzce, bo nieraz ostatnio dziewczyny mnie pytają o zmianie miejsca pracy albo o przeprowadzce, czyli to jest czas do działania, czas do zmiany swojego życia, bo wy jeszcze możecie gdzieś siedzieć w tym starym, a może jak coś się, jak coś zmienię, to może to wcale nie będzie dla mnie dobre. Jeśli będziecie tak zakładać, to będziecie przyciągać do siebie negatywne zdarzenia. To będziecie przyciągać tą energię i wy zasiedzicie się w tych schematach, o których tu jest mowa. A tutaj trzeba coś odnowić. Odnowić punkt widzenia albo zacząć działać zupełnie w innym kierunku. Zobaczymy, co radzi Wam Anioł Stróż. Jak wyciągam dwie, to tutaj też dwie. Nauka i harmonia. Słuchajcie, czyli trzeba będzie nauczyć się, no tak jak mówi tutaj ta karta, nauczyć się patrzeć w ogóle na coś innego, to jest Twoja lekcja, która się teraz zadziewa. I aniołki bardzo dobrze o tym wiedzą. One Ci podsuwały, być może podsunęły tą lekcję, być może do, naprowadziły Ci na tą lekcję, którą Twoja dusza sama sobie wybrała. I to jest lekcja, która pomoże Ci osiągnąć swoją harmonię w życiu. To, co teraz postanowisz i to, od czego się uwolnisz, co Cię jeszcze zatrzymuje, będzie Twoją taką szczęśliwą drogą do harmonii. Tak? Czyli jeśli Ty się opamiętasz tutaj i wyjdziesz z tych schematów, zaczniesz żyć nowym życiem od nowa. Ja nie mówię, że trzeba wszystko radykalnie zmieniać, tak? Tylko to jakaś szansa, która się nadarza, stoi przed Tobą otworem i czujesz, że to jest dobry moment i czujesz, że to jest dobry moment, bo tutaj ta karta mówi czas pójść w nowym kierunku, nawet jeśli chodzi o zmianę pracy, czy ogólnie jakiś inny kierunek w swoim życiu, to to jest dobry czas, kochani. To jest dobry czas, bo ta okazja, która się nadarza, jest po prostu możliwością do nauczenia się czegoś nowego, tak? I to przyniesie Ci spokój i harmonię, na którą dawno czekałaś, czekałeś. Takież to były wróżby, takie też były przesłania, kochani, na ten, na te najbliższe dni, czyli od dzisiaj, od wtorku szesnastego do soboty. Mam jak zwykle nadzieję, że były dla Was pomocne. Jeśli tak, to w ramie wymiany energii zostawcie mi łapkę w górę, zostawcie mi jakiś komentarz i zapraszam Was do kolejnych wróżb. Do zobaczenia, trzymajcie się cieplutko, cześć!